Witajcie serdecznie, moi drodzy. Jest dzisiaj niedziela, ja zaczynam vloga o godzinie, słuchajcie, 3:30. Późno, wiem. Słuchajcie, dzisiaj wiadomo, niedziela, byłam w kościele z rodziną, Agatka gdzieś wybyła, tak to jest właśnie. Jak to mi szybko dziecko dorosło, dostało prawo jazdy, autko, pracuje, ma własne pieniądze, słuchajcie, i ciągle jej nie ma. Jak ma tylko jakiś dzień wolny i weekend, to gdzieś wybywają, nie wiem, chyba dzisiaj kino w Kielcach, więc nie wiem, o której wróci. Obiecywała, że na 18, no zobaczymy, wyjechała rano. My byliśmy z Adusią w kościele i słuchajcie, jakie zaskoczenie, tu takie upały, a rano było zimno i zmarzliśmy w kościele, ponieważ był zimny wiatr. Teraz ja ugotowałam, słuchajcie, obiadek, jesteśmy już po obiadku, ale wczoraj robiłam ogórki konserwowe i nie zdążyłam je zagotować. Zresztą było tak gorąco, słuchajcie, w domu, że to gotowanie ogórków spowodowałoby jeszcze większe nagrzanie mieszkania domu, więc sobie odpuściłam, w związku z tym dzisiaj gotuję, obgotowywuję, pasteryzuję ogórki. Co jeszcze robię? Słuchajcie, dzisiaj pakujemy paczkę do wysyłki dla kuriera, ponieważ sprzedaliśmy zielone autko Adusi i jedzie bodajże w zachodniopomorskie, czyli nad morze. Mały sentyment, ale nie ma co, nie będziemy gracić, słuchajcie, garaży. Jak się udało sprzedać, to super. Właśnie pakowaliśmy, słuchajcie, w taką folię streczową z balotów, żeby to było bezpieczne, żeby się nie rozpadło, żeby nic nie wypadło i wiadomo, żeby dojechało do właściciela nowego całe i zdrowe. Ja zaraz Wam zresztą pokażę, musieliśmy kombinować, bo nie mieliśmy pudełka na ten samochód. Grzegorz odkręcał koła, słuchajcie, żeby była ta paczka mniejsza, pakował, słuchajcie, no tam jakiś steropian wkładał w środek, wiadomo, żeby to zabezpieczyć. Dobra, idziemy na zewnątrz, moi drodzy. Na szczęście, ja Wam nawet nie mówiłam, słuchajcie, od jakiegoś czasu moje koty podróżują. Ja nie wiem, ja to mam zawsze takie szczęście, że jak wykastruję albo wysterylizuję kota, to on gdzieś mi znika. I tak było też z Malwiną. Jak tylko zrobiłam zabieg, to nie wiem, 2 dni później gdzieś się koty zapodziały i nie było ich tydzień czasu. Malwina co 2-3 dni się pojawiała, słuchajcie, napić się, coś zjeść i wychodziła dalej, a Franka nie było, słuchajcie, cały tydzień. No i dzisiaj rano wreszcie ta moja sierota wróciła do domu. Taka dziwna, chuda, słuchajcie, jakaś taka odosobniona. Jak tylko zrobiłam jakiś dziwny ruch, to on od razu się przestraszał, także wiadomo, że był w jakichś dzikich terenach, nie swoich i dlatego jest taki lękliwy. Dobra, pokazuję paczkę, jak żeśmy zapakowali to autko. Jestem z siebie dumna, nie, jestem dumna z Grześka, że wymyślił, słuchajcie, to pudełko i że potrafił to tak jakoś opakować, żeby było w miarę okej. I jesteśmy w garażu, zobaczcie, jakie ogromne pudełko. Ono co prawda teraz stoi na czymś tam, bo jeszcze chcemy zrobić takie rączki ze sznurka czy z taśmy, jeszcze nie wiem. Tutaj Grzegorz napisał, że góra, żeby było wiadomo, żeby się nic tutaj nie zadziało złego. No super, słuchajcie, zawinęliśmy taką folią streczową, właśnie taką od balotów. Pożyczyliśmy od wujka Rafała i on chyba nawet nie wie, że wzięliśmy. Tak delikatnie, słuchajcie, przewinęliśmy się przez podwórko, zabraliśmy i oddamy, słuchajcie, także nie ma strachu. Pudło gotowe, jeszcze tylko osznurkować. No i kochani, ten temat mam z głowy. W ogóle dzisiaj nie odpoczywam, w ogóle nie odpoczęłam. Dobrze, że jest chłodniej, bo już jest 20, nie wiem, chyba dzisiaj 26 stopni i wiatr, także już jest zdecydowanie chłodniej. Żniwa, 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 kochani, wczoraj to po prostu szał bajnał, normalnie wszędzie te kombajny jeździły. Dzisiaj jeszcze nic nie słyszę. Nie sądzę, że jest to przyczyna niedzieli, sądzę, że jest to przyczyna delikatnego deszczu, który wczoraj spadł, bo tak naprawdę to mało co się zadziało właśnie w tym kontekście deszczu, więc nie powinno jakoś, wiecie, przeszkodzić w tym żniwowaniu. Ostatnia porcja, słuchajcie, te są już gorące, czekam aż wystygną, dopiero je wyniosę, najprawdopodobniej do letniej kuchni. Ostatnie cztery się gotują, włączam, kochani, włączam, niech się wekuje. Tutaj pieczarki podsmażyłam, miałam takie, słuchajcie, pieczareczki, które już jakiś czas były w lodówce i nie miałam na nie pomysłu. Nie wiem, może położę po prostu na jakimś chlebku lub bułeczce z serkiem żółtym zapiekę jako ala zapiekankę. Widzę, że Grzegorz bezpośrednio z patelni podjada, także bez problemu. I jeszcze tutaj też cztery gorące, słuchajcie, jeszcze nie wessały się, bo są tak gorące, że dotknąć nie mogę. I wyjmuję taką łapką. Oczywiście próbowałam ręcznie, ale niestety tak parzy, że nie da się nic z tym zrobić. No i jeszcze pokażę Wam moje ciacho. To jest mój dzisiejszy wyrób, moi kochani. Jest to sernik na zimno, z taką odrobiną też niebieskiej galaretki. Zobaczcie, z taką śmietanką. Borówki i galaretka czerwona. Oczywiście biszkopt piekłam wczoraj, tak na szybko. Jest ciasto? Jest.
Drobna przekąska. A słuchajcie, arbuza, część druga z trzech, które kupiłam, tak jak zaplanowałam, że jedną część dziennie rozkroję i będziemy jeść i tak robimy. Kochani, w najbliższym czasie również nagram taki haul namiotowy. Co to znaczy? Co udało mi się kupić w namiocie Biedronki na tych kiermaszach, słuchajcie, zewnętrznych. Boże, przełknę. Sorry. Słuchajcie, Agatka pracuje teraz w Biedronce, więc ma możliwość przed lub po pracy iść na ten namiot i zobaczyć coś fajnego, wypatrzeć. I udało jej się parę rzeczy fajnych kupić. Oczywiście takich, które potrzebowałam, no wiadomo. Był w planie basen, ale niestety nic z tego nie będzie, bo były dwa i to jeszcze uszkodzone. Więc kupiłyśmy, słuchajcie, takie fajne krzesła. Kupiłyśmy chyba też jakieś, nie wiem, miseczki, jakieś doniczki. Zresztą zobaczycie w holu, najprawdopodobniej jutro taki haul nagram. Na spokojnie już, jak Agatka będzie, bo on najprawdopodobniej ona to wozi w ogóle w aucie, nie wyjęte z bagażnika. No zobaczymy. Ada pojechała teraz z Grześkiem, słuchajcie, chyba samochodem czy motorem. Pojechali, słuchajcie, na taką drobną przejażdżkę, no bo jest ciepło, jest on w domu, a ostatnio rzadkością jest to, że Grzesiek jest w domu, więc niech troszkę spędzą czasu razem. Dobra, i jem tego arbuziora i widzimy się, kochani, później. No spójrzcie, jak pięknie, kochani, Boże. Wybrałam się, słuchajcie, hulajnogą w jakieś dzikie tereny i co? I rozładowała mi się hulajnoga, jestem daleko od domu. Jakieś, nie wiem, 10 kilometrów. I co teraz będzie? Gdzieś tam, słuchajcie, jeździ Grzegorz z Adusią kładem. Ale pojechali w drugą stronę i tego się nie spodziewałam, moi drodzy. Boże, jaka siara. Jest gorąco, nie mam przy sobie wody. Mam tylko telefon. Nie mam nic. I hulajnogę, która się rozładowała. Bez sensu. <laughs> W ogóle kto wyjeżdża, słuchajcie, na przejażdżkę hulajnogą, która ma jedną tylko kreskę. No ale nic. Nie poddajemy się, walczymy. Może będzie jakaś górka, a później z górki i sama pojedzie. Zobaczymy. Dobra. Idę.
Moi kochani, moje kochane, witajcie serdecznie. Mamy poniedziałek, zaczął się tydzień w wielkim tempie. Jest bardzo cieplutko, słuchajcie, ja przyszłam właśnie z pracy i szybko, bo dzisiaj tak za specjalnie obiadu nie mam, więc na jutro muszę coś przygotować. Mam odrobinę, słuchajcie, farszu takiego mięsno-kapuścianego, więc zrobię pierogi z kapustą i mięsem. Zrobiłam w Thermomixie jedną porcję ciasta na pierogi. Będzie pyszne, to już gwarantuję, bo zawsze to ciasto wychodzi niesamowicie dobre. I zrobię za chwilkę te pierogi. Mam jeszcze, słuchajcie, ogromną ilość takich dużych ogórków, takich, wiecie, co się do słoika za specjalnie nie zmieszczą. W takim razie też nie są takie smaczne, wiecie, jak są za duże. Co ja z nimi zrobię? Zrobię surówkę? Nie, zrobię sałatkę na zimę do obiadu. Będzie to taka sałatka z ogórków, cebuli, pietruszki, marchewki, zalana taką przyprawą octo-olejną, bodajże przepyszna. Mam ten przepis od teściowej, jest doskonały, jest przepyszny i już dawno tej sałatki nie robiłam, więc w tym roku odpuszczam sobie sałatkę z curry, a robię właśnie tą z pietruszką i marchewką i tymi dużymi ogórkami. Oczywiście ten przepis Wam nagram, będziecie sobie mogli odświeżyć, jeśli ktoś robił coś takiego. Ewentualnie jeśli nie robiliście, to zachęcam do zrobienia pysznej, taniej surówki, sałatki na obiad, właśnie taki do ziemniaczków, słuchajcie, do jakiegoś mięska na właśnie zimę. Także będziemy robić przetwory. Zobaczcie, jak te ogórki wyglądają. Zaraz sobie przejdę jeszcze na ogród, zobaczę, czy nie ma jakichś takich właśnie za dużych ogórków. Tu mam farsz na pierogi, no i oczywiście ciasto. Zaraz sobie przykryję to ciasto ściereczką, bo Adusia już mnie woła, słuchajcie, już potrzebuje. Ja przed chwilą powynosiłam słoiki do letniej kuchni i są zawekowane na zimę. Także przetworów ciąg dalszy, pewnie u Was tak samo, także nie ma co przeciągać, idziemy rwać bober, bób, kochani, bo jeszcze mam do urwania bób i jeszcze mam, nie wiem, czy fasolkę szparagową, zaraz zobaczymy zresztą. Mam również Adusię. Adusia przyjechała z Jędrzejowa, była z ciocią w Jędrzejowie na zakupach. Pokaż no mi, córuniu, te buciki, jakie sobie kupiłaś. Dzisiaj chyba jakaś promocja jest w CCC. Przy zakupie drugiej pary coś tam taniej, trzeciej pary coś tam taniej. Także mamy takie japoneczki. Adusia sobie jeszcze kupiła sandałki, tak? Bo z tych, które kupiłam, wyrosła, słuchajcie, już ta nóżka się nie mieści. Ja nie wiem, co ta nóżka tak rośnie.
Ale Czarnych?
Tak, w tych czarnych urwała się gumka, tak?
Nie, jeszcze nie, gumka się zepsuła z tyłu, pękła.
Mhm. Także naprawdę promocja była bardzo dobra i dostała Adusia w prezencie od cioci takie fajne buciki, tak? Cieszysz się?
Wow!
I jeszcze torebeczka z tego, co widziałam.
Mama, zobacz!
Także ciocia rozpieszcza. A my kontynuujemy. Zobaczcie, kochani, jaka Sahara. Na tych moich aksamitkach wczoraj podlewałam i co z tego, jak tu jest taka susza.
Mama, a pójdziemy później na rowery?
No pewnie, że pójdziemy, tylko teraz idę rwać bób.
Mama!
Idziesz ze mną?
Mama! Co?
Idziesz ze mną rwać boberek?
Mama, a wiesz, że wcześniej pierwszy tam leciał samolot, a teraz tutaj leci?
Tak?
No.
Ciekawe, gdzie on leci. Może byś wiedziała, gdzie on leci. Chyba na jakieś wakacje, nie? A tu mój cień.
A polecimy?
Zobaczcie, jak świeci słonko.
Mama kiedyś, a polecimy jeszcze kiedyś do Grecji.
Pewnie polecimy.
Do Grecji.
Zobaczymy, czy się uda. Dobra, idziemy rwać, córciu, nie ma co przeciągać. Tak, kochani.
Ile jest? A ile? A są na przykład dwie Grecje?
Nie, nie ma dwóch Grecji. Grecja ma kilka wysp i można na różne wyspy latać, wiesz? Kury puściłam, asio, asio kury, asio, bo tak mi było je żal, że słuchajcie, siedzą tam w zamknięciu, w tym, tam nie mają już trawy, bo wszystko wydziubane, więc je wypuściłam troszkę, zobaczcie, na trawkę jak biegają sobie.
A czy jest jeszcze druga wyspa? Mama, a czy jest jeszcze druga wyspa?
Idziemy, Adusiu, rwać ten boberek. Chodź, pomożesz mi, kochanie.
Mama, ja nie mogę nie. Te bolą.
Co cię boli?
No. Te gumie mi obcierają.
No to załóż sobie inne buciki i przyjdź.
Ale zobacz. Obcierają mi tutaj mam ślady.
No, bo w japonkach to się, córciu, trzeba nauczyć chodzić, wiesz? Nóżki się muszą przetrzeć, tak jak trzeba i wtedy będą ok. Dobrze, idziemy na ogród. No i jest grządeczka bobu. Kochani, w strączkach tak wygląda, jakby ktoś nie wiedział. Małe, duże te strąki. O, zobaczcie, jak to wygląda. O matko, jak świeci. Zobaczcie, bób obrany. I nawet tu się znalazł jeden ogórek. Z takiej, słuchajcie, ilości, tej ilości bób w tych osłonkach swoich, to całe wiadro bobu i mamy tyle, słuchajcie, w miseczce. Nie wiem, albo zamrożę, albo ugotuję, jeszcze nie wiem. Co słucham, Adusiu?
Czy mogę cię przewieźć i widzów?
Nie, na razie nie możesz przewieźć widzów. Adusiu, uważaj, bo tam podlewam kwiatki. Szlaufem, zaraz wam pokażę, słuchajcie.
A jak ja będę nakręcać?
Podłączyłam sobie szlauf
A jak ja będę nakręcała?
tutaj ze studni i podlewam kwiatki, bo mają bardzo, bardzo sucho. A żeby sobie ułatwić, to słuchajcie, na takim stelażyku, na kijku metalowym ustawiam i się leje.
I się podlewa, i się podlewa, zobaczcie, nakrapia mi tutaj szlaufik. Czasem się zdarza, słuchajcie, że ta woda leci z piaskiem, bo to wiadomo, ze studni. A czasami jest tak, że piękna, czysta woda. Więc do takiego korzystania, podlewania ogrodu czy kwiatów jak najbardziej jest na tak. Może troszkę przekierujemy w drugą stronę. Nie wiem. Adusiu, nie podjeżdżaj tutaj, kochanie.
Ale ja nie widziałam!
Nie podjeżdżaj, uciekaj.
Nie mocz mnie!
Uciekaj stamtąd, uciekaj. Uciekaj, córeczko. Jeździsz po butach, po kroksach.
To nie widziałam! Mogę teraz przewieźć dla widzów?
Nie, na razie nie możesz przewieźć, jedź ostrożnie, bardzo proszę.
Ale mogę ich przewieźć?
Nie, buzię sobie możesz umyć, bo masz całą brudną.
Ale chcę widzów przewieźć jedno kółeczko.
Nie.
O!
Moi drodzy, zobaczcie nasze skarby ogrodu. Zobaczcie nasze pomidorki malinowe. Tu mam takie żółte, odmiana jakaś inna pomidorków.
No.
Ogóraski, no to wiadomo.
Cebula.
Cebulkę dzisiaj przyniosłam.
Cukinia, cukinia, cukinia.
Pomidorki koktajlowe. Obrałyśmy dzisiaj bób.
Bobę, bob.
Zobaczcie, ile bobu. Pewnie połowę zamrożę.
Ogórki kiszone.
Adusiu, daj mi powiedzieć. Połowę zamrożę, połowę ugotuję. I jest oczywiście cukinia.
Ogórki kiszone.
No i ogórasek, jasne. Będzie uczta jak ta lala, kochani.
Jo.
Powolutku już się z Wami żegnać, moi drodzy. Dzisiaj był dosyć intensywny dzień. Podlałam, słuchajcie, cały ogród. Podlałam folię, podlałam trawę, również wszystkie kwiaty, również te na parapetach. Naprawdę mnóstwo tego było. Jestem sama z Adą. Ada jest niesamowicie absorbująca, więc bardzo trudno mi było to wszystko zrobić. Teraz biorę się za pierożki. Sałatka jutro. Słuchajcie, sałatka obiadowa, zimowa będzie jutro. Postaram się nagrać. Jeszcze ten przepis nie jest u mnie, na pewno jest u teściowej, także jutro sobie spróbuję ściągnąć przepis i będziemy robić sałatkę warzywną, zimową, jesienno-zimową. Także na ten moment to wszystko, kochani. Dziękuję, pozdrawiam, buziaczki.